Cześć, z tej strony Wojtek z portalu Scigacz kropka p l. Jestem w salonie Audi City Warszawa przy Placu Trzech Krzyży i dzisiaj nie będziemy jednak oglądać Audi, ponieważ będziemy oglądać Ducati.
Yeah, gon' play that. Take you down, I'ma say that. Might need me a couple dollars. Telling you now, this payback. Huh, so I take that. Ask them now what say that. I've been going to the top and I got what they not, so I know that they hate that.
Igor był już na Ducati Tour w Katowicach, pokazywał Wam nowości, natomiast to, czego tam nie było, to Multistrada V cztery w wersji Pikes Peak, która oczywiście musiała się pojawić.
But I don't ever move, I'm a Kodak. So don't, I'm gone. Finally back in my home. I'm working like so much, they swear I had me a clone. Can't answer my phone now, just leave it there.
Multistrada V cztery okazała się być bardzo dobrym, bardzo rozchwytywanym motocyklem, pomimo że bardzo wielu twardogłowych płakało, że bez Desmo to już nie Ducati, no ale dzięki temu przynajmniej macie troszeczkę dłuższe, e, interwały serwisowe. E, z tego, co kojarzę z informacji prasowej, to sprzedało się już ponad dziesięć tysięcy sztuk Multistrady V cztery, natomiast Pikes Peak to jest po prostu topowy pokaz możliwości, jeżeli chodzi o ten model. Ok, silnik mamy tutaj taki sam, czyli jest sto siedemdziesiąt koni mechanicznych, natomiast, y, wszędzie indziej jest magia, a mianowicie przede wszystkim, e, tradycyjnie dla Pikes Peaka jest przednie koło średnicy siedemnastu cali, co wymusiło zmianę kąta główki ramy, który obecnie wynosi dwadzieścia pięć przecinek siedemdziesiąt pięć stopnia, przy tej z dziewiętnastocalowym kołem jest dwadzieścia cztery i pół stopnia. Co jest jeszcze tutaj ciekawego, to moje ulubione zawieszenie Öhlins E C dwa zero, które uwielbiam, ponieważ po pierwsze bardzo fajnie się motocykle prowadzą z tym zawieszeniem, po drugie zazwyczaj ma bardzo fajną konfigurację tą półautomatyczną. Oczywiście możecie tutaj też zmieniać ustawienia tak jakbyście kręcili, e, śrubką, także to, to jest tutaj fajne. No, mamy też radar, ponieważ to bazuje na V cztery S, e, także ta technologia radarowa też tutaj jest. E, z przodu, co się wydarzyło? Z przodu oprócz koła siedemnastocalowego są też zaciski Brembo Stylema, są klocki hamulcowe z Panigale V cztery, jest to rzeczywiście karbon, e, i jest to wiewka. No i właśnie, wiadomo, wszystko jest kwestią gustu, natomiast ja bym wolał, żeby ta owiewka była karbonowa albo chociaż karbon udawała. Wtedy wyglądałoby to bardziej rasowo. Do tego mamy wydech Akrapowicza, tytanowy i poprawioną elektronikę, quickshifter góra-dół i tak podejrzewam, jeszcze mógłbym długo opowiadać, także jeżeli chcecie prawdziwej sportowej turystyki i czegoś zupełnie, zupełnie totalnie innego, to Multistrada w wersji Pikes Peak, czy to V cztery, czy dwanaście sześćdziesiąt, czy, e, zdaje się tysiąc dwieście też chyba była w Pikes Peaku. E, no, to jest ten adres. Polecam.
Zachwycałem się Multistradą V cztery Pikes Peak, natomiast mamy też Multistradę V dwa. Multistrada V dwa to jest wypadkowa dziewięćset pięćdziesiątki, em, która była niezwykle udanym motocyklem. Dla mnie to była ulubiona Multistrada w stawce, więc podejrzewam, że z V dwa byłoby podobnie. Em, co tutaj się pozmieniało? Silnik sto trzynaście koni mechanicznych, więc to pozostaje, e, tak jak było, natomiast o dziesięć milimetrów obniżono siedzisko, o dziesięć milimetrów przemieszczono także podnóżki, więc tutaj ergonomia powinna być lepsza. Motocykl jest też lżejszy, ponieważ, e, w kwestii silnika został odchudzony o tysiąc osiemset siedemdziesiąt gramów, jeśli dobrze pamiętam. Informacja prasowa podaje około dwa kilogramy. No i oprócz tego producent zszedł także z felg z wagą o jeden przecinek siedem kilograma. Także to wszystko ma wpłynąć na, y, może nie rewolucję, ale ewolucję, jeżeli chodzi o prowadzenie się tego motocykla. Także zobaczymy. V dwa S bardzo chętnie bym wypróbował względem dziewięćset pięćdziesiąt S, która jest motocyklem tak naprawdę wyczerpującym temat, zwłaszcza w świetle obecnego taryfikatora mandatów, chociaż oczywiście o V cztery złego słowa też nie powiem, a wiadomo, każdy się bawi jak lubi. Lecimy dalej.
How do I make clear coming in? In, uh, yeah. Ain't nobody gonna touch. Ain't nobody gonna touch.
Kolejna nowość, która jest dzisiaj z nami, to Ducati Streetfighter V dwa. Jest to efekt tak naprawdę całej ewolucji, która dokonała się w gamie modelowej Ducati w ostatnich latach, ponieważ producent wcześniej miał Monstera siedem dziewięć siedem, był Monster osiemset dwadzieścia jeden i Monster tysiąc dwieście. Z racji tego, że siedem dziewięć siedem trącił myszką, tysiąc dwieście był troszeczkę za słaby, był już mocny silnik V dwa. Ducati postanowiło zrobić przemeblowanie. No i co? Wypuszczono Streetfightera V cztery, później przyszedł Monster, który jest po prostu Monsterem i tak naprawdę zastąpił osiemset dwadzieścia jeden, która była w mojej opinii najsensowniejszym wyborem. No i przyszedł wreszcie czas na Streetfightera V dwa, który jest zrobiony według tak zwanej Fighter Formula. Fighter Formula polega po prostu na tym, że jakby w dużym skrócie Panigale V dwa zostało tutaj odarte z owiewek, a więc jest V dwa o mocy stu pięćdziesięciu trzech koni mechanicznych, jest w pełni regulowane zawieszenie Showa, jest zaawansowany pakiet elektroniki, także dzieje się tutaj całkiem sporo, jest to bardzo dobry, nawet bardziej niż bardzo dobry następca Monstera tysiąc dwieście. Także jeżeli szukacie Nakeda, który będzie bardzo szybki, ale nie za bardzo szybki, no to Streetfighter V dwa myślę, że jak najbardziej Was zadowoli.
Kolejna nowość to rodzina Panigale. W zasadzie tak, najpierw zacznę od V cztery. Generalnie V cztery to jest bardzo fajna ewolucja, ponieważ w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy prezentowano V cztery R, to zobaczyliśmy między innymi skrzydła aerodynamiczne, które później pojawiły się w V cztery S, pojawiły się też w zwykłej V cztery. I z tymi skrzydłami myk jest taki, że w wyniku owej ewolucji docisk przy trzystu kilometrach na godzinę zwiększono z trzydziestu kilogramów do trzydziestu siedmiu. Oprócz tego wiadomo, poprawiano elektronikę, poprawiano ogólną konstrukcję i co ciekawe, V cztery w zwykłej wersji jest, jeśli dobrze pamiętam, pięć kilogramów lżejszy od V cztery R, który przecież był, no, kosmicznym motocyklem, biorąc pod uwagę to, jaką miał napakowaną technologię, jakie miał interwały serwisowe, jakie uwagi wymagał i co można było z tym motocyklem zrobić. Panigale V cztery no, lubię, szanuję, zwłaszcza wersję S. Bardzo podoba mi się elektronika w tym motocyklu, ponieważ taki nawet ktoś jak ja, który nie ma zbyt wielkiego doświadczenia torowego, może się poczuć na tym motocyklu jak mistrz świata, ponieważ V cztery, nawet jak wam gdzieś tam tył ucieknie, coś się stanie, przytuli was, uspokoi, wyprowadzi i wszystko będzie dobrze. Ale oprócz V cztery jest też V dwa i to w nie byle jakim wykonaniu, ponieważ jest to edycja z okazji dwudziestej rocznicy zdobycia pierwszego tytułu mistrzowskiego przez Troya Baylissa. A Troy Bayliss tak naprawdę zdobył trzy tytuły mistrzowskie. Pierwszy zdobył w roku dwa tysiące pierwszym, później przyszły jeszcze chyba w dwa tysiące szóstym i ósmym, jeśli dobrze pamiętam, a w tym roku historia troszeczkę nam zatacza koło, ponieważ mamy klasę um, World Super Sport New Generation y, i w przypadku World Super Sport New Generation y, do gry wchodzi między innymi Panigale V dwa, do gry wchodzi też Oli Bayliss. Także jakby wszystko nam się tutaj bardzo fajnie łączy. Natomiast tak, przechodząc do konkretów, przede wszystkim V dwa w tej edycji jest lżejsza o trzy kilogramy. Wynika to z tego, że zastosowano litowo-jonowy akumulator, który jest lżejszy, i uszczuplono motocykl o siedzenie pasażera i uszczuplono go także o podnóżki, ale oczywiście za dopłatą możecie sobie to wyposażenie dorzucić. Także to tyle z nowości Ducati na chwilę obecną, ponieważ Desert X niestety nie dotarł. I co? Wpadajcie do salonów, zamawiajcie, no i czekajcie, bo z tego co wiem, to za szybko nie przyjadą.